Dzień dobry, witajcie sto sześćdziesiątego ósmego dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj mamy stereometrię w zadaniu pierwszym, funkcję kwadratową połączoną z optymalizacją troszkę w zadaniu drugim oraz geometrię analityczną w zadaniu trzecim. Zachęcam do samodzielnego rozwiązania zadań, zapauzowania materiału. Dzisiaj jest dużo tekstu do czytania, więc być może pauza będzie dłuższa. Potem zachęcam do obejrzenia filmu do końca. Dzięki za wszelakie wsparcie, którego od Was doznaję. No i co więcej, życzę Wam powodzenia w rozwiązywaniu tych skomplikowanych zadań. Zostawię teraz troszkę dłużej film w ciszy, żebyście mogli na spokojnie zapauzować i obejrzeć. W zadaniu pierwszym mamy ostrosłup prawidłowy, który ma dwa tysiące dwadzieścia cztery ściany boczne. Ciężki do narysowania, więc darujmy sobie aż takie dokładne rysowanie. Zresztą bardzo by on stożek przypominał, więc trochę nie ma sensu go rysować. Myślę, że w programie graficznym typu GeoGebra dalibyśmy radę, ale to nie do końca o to chodzi. Naszym celem jest znalezienie w tym momencie informacji o tym, ile wynosi liczba krawędzi tego ostrosłupa. No to spróbujmy na początku na jakimś prostszym przykładzie. To jest ostrosłup prawidłowy sześciokątny. W podstawie ma sześciokąt foremny. Jak się ma liczba krawędzi do na przykład krawędzi podstawy albo do wierzchołków, żebyśmy jakoś tutaj logikę znaleźli. Ścian bocznych jest tyle, co krawędzi podstawy. Czyli możemy określić, że ściany boczne, czy tak jakby liczba ścian bocznych jest równa liczbie krawędzi podstawy. Pozwolę sobie określić je jako K P. To jest takie po prostu czyste oznaczenie dla nas, żeby dobrze rozumieć ten mechanizm. A ile jest liczba wszystkich krawędzi? Wszystkich krawędzi jest, jak widzimy, dwa razy więcej niż krawędzi podstawy. Bo jednej krawędzi podstawy odpowiada tak jakby jedna krawędź boczna. Jednej krawędzi podstawy, jedna krawędź boczna. Jednej krawędzi podstawy, jedna krawędź boczna. Więc można by rzec, że krawędzi wszystkich jest dwukrotnie więcej niż krawędzi podstawy. A więc teraz odpowiedzmy sobie na pytanie. Skoro w naszym ostrosłupie, w którym jest dwa tysiące dwadzieścia cztery ściany boczne, czyli ściany boczne równa się dwa tysiące dwadzieścia cztery, a krawędzie wszystkie to jest dwukrotnie krawędź podstawy, czyli w sumie równe ścianie ilości ścian bocznych. Więc w praktyce krawędzi wszystkich będzie dwa razy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Będzie dwukrotnie więcej niż ścian bocznych. Nie przejmujcie się tym zapisem, ja tak sobie tylko piszę, żeby to jakoś wizualizować, ale w praktyce to zadanie można rozwiązać w głowie, można sobie to wyobrazić, można spojrzeć tutaj, można sobie wprowadzić dowolne inne oznaczenia. Więc mamy krawędzie wszystkie w naszym ostrosłupie cztery tysiące czterdzieści osiem. Lecimy do zadania drugiego. Drugie zadanie jest bardzo rozbudowane pod kątem tutaj ilości treści, więc postaram się to jakoś wszystko ogarnąć. Tu mamy właściciela sklepu, który przeprowadził badanie przychodu ze sprzedaży zestawów klocków. I wyszło mu, że można to opisać za pomocą takiego wzoru, który będzie właśnie ten przychód obliczał. X jest w tym przypadku kwotą obniżki, czyli wyznaczył sobie taki wzór, który pokazał, że zależy ile obniżę, wtedy mi się będzie zmieniał przychód. I X to są właśnie złotówki obniżki tych klocków. Naszym zadaniem jest znaleźć taki dzienny przychód ze sprzedaży, który będzie najbardziej optymalny, czyli będzie największy z możliwych. Czyli tak, żeby sobie ten właściciel dobrał obniżkę w taki sposób, żeby możliwie jak najwięcej pieniążków z tych klocków wyciągnąć. I my mamy policzyć x, czyli ile ta obniżka ma wynosić. To, co tutaj mamy, to jest funkcja kwadratowa. Funkcja kwadratowa z ramionami skierowanymi do dołu. Skąd wiem, że do dołu? No, ja już sobie to w głowie troszkę zacząłem wymnażać, ale jeśli tego nie widzimy, to musimy spojrzeć, co się stanie z najwyższą potęgą x, jeśli wymnożymy. Jeśli potrzebujemy, w sumie możemy to zrobić. Wymnóżmy. Wymnóżmy i zobaczmy, co się tutaj stanie. siedemdziesiąt razy dwadzieścia mamy tysiąc czterysta minus dwadzieścia x. Mamy tutaj jeszcze plus siedemdziesiąt x, no i minus x kwadrat. Jak widzicie, przy najwyższej potędze x, przy x kwadracie jest minus jeden. Oznacza to, że ramiona są skierowane do dołu. W związku z tym funkcja osiąga swoje maksimum w wierzchołku, który jest na górze, który jest najwyżej położonym punktem paraboli. Jeśli parabola ma ramiona skierowane do dołu, to tutaj jest wierzchołek. Tutaj gdzieś jest ten maksymalny przychód. I nas nie interesuje w tym momencie, ile on wynosi, bo o to nie pytają. Pytają nas, dla jakiego x. Więc my musimy znaleźć x, który znajduje się w wierzchołku. A ten x to jest małe p, czyli x wierzchołka. Mamy wzór na niego w tablicach. Ten wzór, który byśmy, który byśmy mogli użyć z tablic maturalnych, to jest minus b podzielone na dwa a.
Moglibyśmy użyć tego wzoru, ale w praktyce wykorzystamy prostszy. Co prawda ja już tutaj prawie wyznaczyłem postać ogólną pod ten wzór, ale mogę bardzo szybko wyznaczyć tutaj wzór z wykorzystaniem miejsc zerowych. Jest taki wzór na P. W tablicach niestety go nie ma. Można to obliczyć jako średnią arytmetyczną miejsc zerowych funkcji, czyli x jeden plus x dwa podzielone na dwa. I ja w ten sposób też P mogę bardzo szybko wyznaczyć. Miejsce zerowe, które uzyskam z pierwszego nawiasu, to będzie, czy z pierwszego, drugiego, tutaj zapisałem, będzie troszkę łatwiej, minus dwadzieścia. Zobaczcie, że to minus dwadzieścia zeruje nawias, a z tego uzyskamy z kolei miejsce zerowe równe siedemdziesiąt. Więc jak już znam miejsca zerowe, to tylko podstawię pod wzór i ekspresowo policzę P. siedemdziesiąt plus minus dwadzieścia, czyli minus dwadzieścia na dwa, to nam daje pięćdziesiąt na dwa, czyli po prostu dwadzieścia pięć. I dwadzieścia pięć to jest taka najbardziej optymalna obniżka. Tutaj się znajdzie właśnie dla x równego dwadzieścia pięć, znajdziemy wierzchołek naszej paraboli. Zobaczmy, czy mamy taką odpowiedź. Jest odpowiedź A, czyli dzienny przychód będzie największy, jeśli obniżymy o dwadzieścia pięć złotych. Wpisuję odpowiedź A. Podpunkt drugi. Dzienny przychód ze sprzedaży zestawów klocków będzie równy osiemset, gdy liczba x będzie równa. Moglibyśmy podstawiać po kolei x-y, które nam zostały. Chociaż albo nawet nie, może nawet odpowiedź A powiedzmy się powtórzy. To jest mało prawdopodobne, ale teoretycznie możliwe. My to policzymy. Policzymy, bo nie ma sensu podstawiać wszystkiego po kolei. Założymy, że przychód równa się osiemset i spytamy naszej algebry kochanej, ile to będzie w takim razie wynosiło, jeśli, jeśli ile x będzie wynosił, jeśli tak założymy. Do tego już wykorzystam postać ogólną, którą mam prawie gotową, więc ją sobie delikatnie przekształcę. Minus x kwadrat, tu dodamy będzie plus pięćdziesiąt x plus tysiąc czterysta. Rozwiążemy równanie kwadratowe, czyli przerzucimy wszystko na jedną stronę, zostawiając zero na drugiej. Czyli zero równa się minus x kwadrat plus pięćdziesiąt x. I tutaj jak odejmiemy, będziemy mieli sześćset. Normalna delta, normalne miejsca zerowe. Delta będzie się równała pięćdziesiąt do kwadratu, czyli dwa i pół tysiąca, minus cztery razy minus jeden razy sześćset, a więc będzie minus cztery razy minus jeden razy sześćset. To jest tak jakby plus dwa tysiące czterysta, a więc delta równa się cztery tysiące dziewięćset. Z tego pierwiastek wychodzi bardzo ładny, pierwiastek z delty wychodzi siedemdziesiąt. No to jak mamy ładny pierwiastek z delty, spróbujmy policzyć miejsca zerowe, czyli nasze wyniki, wyniki naszego równania. Pierwsze z nich, x jeden równa się minus b plus pierwiastek z delty, czyli plus siedemdziesiąt, podzielić przez dwa a, czyli podzielić przez minus dwa. To się równa dwadzieścia na minus dwa to będzie minus dziesięć. Po pierwsze nie mamy takiej odpowiedzi, a po drugie ujemna obniżka to troszkę bez sensu, więc ten wynik ignorujemy, zajmiemy się drugim. X dwa równa się minus pięćdziesiąt minus siedemdziesiąt podzielić na dwa, a dokładniej na minus dwa. Mamy minus sto dwadzieścia na minus dwa, sześćdziesiąt. I taka odpowiedź jest. Czyli tak, przychód będziemy mieli równy osiemset, jeśli zdecydujemy się na obniżkę rzędu sześćdziesięciu złotych. Czyli maksymalną w sumie, mając na uwadze to, jak sobie to wymyślił producent. Więc wpisuję tutaj odpowiedź E. No i w tym zadaniu w sumie tyle. Ono wyglądało dość skomplikowanie faktycznie, ale jak sobie to na spokojnie przeczytamy i przeanalizujemy, to zauważamy, że to wszystko zaczyna się kleić. Przechodzimy do zadania numer trzy. Ostatnie zadanie. Mamy kartezjański układ współrzędnych, dwa punkty A i C. Naniosę je od razu tutaj na układ. Są przeciwległymi wierzchołkami kwadratu A B C D. Skoro są przeciwległymi, to odcinek, który je łączy, jest przekątną tego kwadratu. W związku z tym, znaczy to, co ja teraz robię w tym momencie w sumie, to nie trzeba tego robić, bo jeśli ktoś rozwiązuje to zadanie bez rysunku pomocniczego, to spoko, ale uważam, że fajnie jest zauważyć pewne rzeczy. Narysuję drugą przekątną pod kątem prostym. I teraz połączę boki, żeby wyobrazić sobie, jak mój kwadrat wygląda. Tak wygląda mój kwadrat. Tu mielibyśmy pozostałe boki B albo D, wszystko jedno, bo w praktyce nie ma to większego znaczenia. Naszym zadaniem jest policzyć pole tego kwadratu. I tutaj mamy naprawdę festiwal możliwości. Już bardzo dużo zależy od tego, jak wy do tego podejdziecie. Ja zazwyczaj podchodziłem do tego, rozwiązując podobne zadania wcześniej, że brałem wzór na długość odcinka z tablic i liczyłem długość odcinka A C, który byłby przekątną. Potem można by było przykładowo policzyć bok A potem, mając bok, policzyć pole. Ale chciałbym do tego podejść bardziej niekonwencjonalnie. Zadanie jest zamknięte, więc można sobie pozwolić na lekką kurtuazję. Obok narysuję drugi raz ten układ współrzędnych z odcinkiem A C, tylko poprowadzę jeszcze takie odcinki, które stworzą mi tutaj trójkąt prostokątny. Jest to celowy manewr, bo chcę odcinek A C wyjątkowo policzyć z twierdzenia Pitagorasa. No i jedziemy. Wysokość tutaj tego trójkąta prostokątnego wynosi osiem, a podstawa w tym przypadku wynosi cztery. A więc stwierdzenia Pitagorasa. Może najpierw zapiszę, że tu jest osiem, a tutaj jest cztery. osiem do kwadratu plus cztery do kwadratu równa się A C do kwadratu. sześćdziesiąt cztery plus szesnaście równa się A C do kwadratu. A C do kwadratu równa się osiemdziesiąt, a więc A C samo z siebie równa się pierwiastek z osiemdziesięciu. Pierwiastek z osiemdziesięciu da się zapisać jako szesnaście, pierwiastek z szesnaście razy pięć. A więc sam A C da się tworzyć jako cztery pierwiastki pięciu. Mam odcinek A C. No teraz mógłbym policzyć na przykład bok kwadratu, ale ja chcę troszkę inaczej. Wykorzystam wzór na pole rombu, który wykorzystuje przekątne. Czemu wzór na pole rombu w kwadracie? Może chcecie zapytać. A to dlatego, że kwadrat jest rombem i wszystkie własności rombów pasują także do kwadratu. Jaki jest to wzór? Jest to wzór, który bierze jedną drugą przekątną. W przypadku kwadratu będzie to ta sama przekątna, ale to zapiszę tak, jakby było to dla rombu. D jeden razy D dwa to są przekątne i w sumie w rombie tyle, bo normalnie we wzorze na czworokąt tu byłby jeszcze razy sinus kąta pomiędzy przekątnymi, ale w tym przypadku jest to po prostu nasz wzór na pole rombu. D jeden równa się D dwa, więc nasze pole jest równe jedna druga i pod przekątną podstawiamy to, co nam wyszło, czyli cztery pierwiastki z pięciu razy cztery pierwiastki z pięciu. Policzmy to. cztery razy cztery to szesnaście, pierwiastek z pięć razy pierwiastek z pięć to jest pięć, mamy szesnaście razy pięć, nie wiem, może rozpiszę to bardziej, bo ja tak mówię, a to może ktoś chciałby to wszystko fajnie sobie zauważyć. A więc cztery razy cztery szesnaście, pierwiastek z pięć razy pierwiastek z pięć to pięć, skracamy przez dwa, będziemy mieli osiem razy pięć, osiem razy pięć to czterdzieści. Mamy policzone pole, jest taka odpowiedź. No cóż więcej chcieć. Zaznaczamy tę odpowiedź jako właściwą i koniec. Tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia jutro.
Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.